Call of Duty Modern Warfare trzy to zdecydowanie jedna z najlepszych części Call of Duty. Owe Call of Duty zostało wydane na światło dzienne ósmego listopada roku dwa tysiące jedenastego. Producentami są Infinity Ward, a wydawcami są wasza ulubiona Activision. W tej części Call of Duty przenosimy się do roku dwa tysiące siedemnastego. Akcja właściwie toczy się, no, praktycznie od razu po Call of Duty Modern Warfare dwa, gdy Soap y, y, zamordował Sperda, gdy Shepherd wbił nóż y, w Soapa, no i Price, Nikolaj chcą Soapa uratować. Natomiast wcielamy się jeszcze w oddział Delta, a konkretniej w sierżanta Dereka Frosta, który razem ze swoim oddziałem ma za zadanie powstrzymać Rosjan przed dalszą inwazją na Amerykę, ponieważ w dalszym ciągu trwa wojna między Rosją a Ameryką, potem gdy Makarow zrobił masakrę na lotnisku i doprowadził do trzeciej wojny światowej między Rosją a Ameryką właśnie. I zadanie właśnie oddziału Delta jest, no, wygonić Rosjanów z Ameryki, lecz później, gdy się to udaje, to Delta dostaje nowe zadania odnośnie Makarowa, ponieważ Makarow jest tutaj głównym antagonistą w tej grze. Również oddział Task Force, czyli Price, Soap, Nikolaj. Potem jeszcze do tego Task Force dochodzi niejaki Yuri, który jest byłym agentem oddziału Specnaz. I Yuri właśnie jest głównym bohaterem w oddziale Task Force, w misjach z oddziału Task Force właśnie sterujemy Yuriem. I również ta córka ma na celu powstrzymać tutaj złe plany Makarowa, który ogólnie planuje przejąć władzę w Europie, no i również chce dokończyć plan Imrana Zachajewa, o ile ja dobrze się orientuję, i chce wypierdolić Amerykę w powietrze i żeby to zrobić, on właśnie porywa rosyjskiego prezydenta, ponieważ chcąc się dobrać do wyrzutni rosyjskiej, a że oczywiście prezydent ma tam kody, które są potrzebne do tej wyrzutni, no to Makarow właśnie porywa go, żeby dobrać się do tej wyrzutni, również tam potem jeszcze dorywa się do jego córki, żeby zmusić prezydenta do oddania mu tych kodów właśnie. Więc później Makarow doprowadza do wybuchu ogólnie takiego gazu, który zabija dość sporo osób. No i jedynie tutaj jeszcze bardziej nam podpada.
Więc to właściwie e, główna fabuła w tej grze. Mamy zwycięstwo tego Makarowa powstrzymać oraz zabić. Natomiast jeśli chodzi o grafikę, grafika naprawdę jak na dwa tysiące jedenasty rok prezentuje bardzo dobry poziom. E, Jest bardzo ładna, ogólnie twarze postaci prezentują się bardzo dobrze, również niebo i tego typu inne sprawy, e, bronie też bardzo ładnie wyglądają. Ogólnie jeśli chodzi o grafikę, to ja nie mam czego się czepiać i jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Audio, e, muzyka jest genialna, muszę to szczerze powiedzieć, bardzo mi się podoba muzyka w tej grze. Również podoba mi się to, jak muzyka w tej grze nadaje taki, można by rzec, dramaturgii. Przynajmniej ja to zawsze odczuwałem, że muzyka w takim Modern Warfare dwa ma podkreślać akcję, ma podkreślać epickość danych momentów w poszczególnych misjach. Z kolei w Modern Warfare trzy muzyka, która gra, podkreśla dramaturgię, podkreśla nam to, jak niebezpieczny jest Makarow i również to, ile jest w stanie zrobić złego, żeby osiągnąć swój cel. Również no, Makarow ma tutaj pierdylion żołnierzy. Aż naprawdę zastanawiam się, jakim cudem on był w stanie tylu żołnierzy zebrać. W sumie zawsze mnie to zastanawia w tych terrorystach, że oni są w stanie sobie zebrać taką armię żołnierzy, mimo tego, że no, oni nie są z jakiegoś wojska, które to taką armią dysponuje sobie na luzie, no ale jaki, z jakiejś racji są w stanie sami owe wojsko stworzyć z tych terrorystów. I to mnie naprawdę zastanawia, jakim cudem oni są w stanie coś takiego zrobić, że naprawdę aż tyle osób jest w stanie dołączyć do owego terrorysty i wal- walczyć za niego. No ale to swoją drogą. Więc to jest jedna z takich spraw. Jeśli chodzi o Makarowa. A jeszcze wracając do audio, to tak jak to się mówi, muzyka naprawdę w Modern Warfare trzy, jak w Modern Warfare dwa muzyka podkreślała akcję, epickość, tak w Modern Warfare trzy e, muzyka podkreśla e, tragedię, dramaturgię e, poszczególnych sytuacji i naprawdę robi to bardzo, bardzo dobrze. Muzyka jest genialna, voice acting również, voice acting jest również genialny, tutaj widać, że aktorzy się wczuwali w swoje role i faktycznie dobrze im to wszystko wyszło. Naprawdę voice acting jest bardzo dobry, prezentuje bardzo dobry poziom. Więc to ten tego, jeśli chodzi o audio, grywalność. No, gra się naprawdę bardzo przyjemnie, mamy mnóstwo broni, z których możemy korzystać, więc mamy do wyboru, do koloru, mamy karabiny, mamy pistolety, mamy karabiny, znaczy pistolety właściwie maszynowe, ale też są jakieś karabiny maszynowe S C B, to mamy strzelby, no to tutaj jest właściwie do wyboru, do koloru, jeśli chodzi o bronię. Oczywiście wiadomo, że dostajemy poszczególny arsenał na jedną misję, no ale później możemy z przeciwników zbierać różne bronie, które z nich wypadają, gdy już ich zabijemy. Misje są naprawdę różnorodne i ogólnie są epickie. No naprawdę, misje są bardzo epickie. Oczywiście wiadomo, że jedna z tych misji to przenosimy się do kanałów. No bo co to jest za gra bez kanałów? Zawsze muszą być te kanały. Właściwie to prawie zawsze, no są niektóre gry bez kanałów i te gry są głupie, no bo, no bo co to jest za gra bez kanałów? <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, oczywiście, że nie są głupie, no ale wiadomo, no podział w kanałach musiał być.
Musiał być poziom w kanałach, jak najbardziej poziom w kanałach jest. No bo w sumie to jest za gra bez poziomu na kanałach, bez poziomu w kanałach, albo bez poziomu na budowie, albo bez, pozo-, a bez poziomu w jakiejś fabryce. No muszą być te kanały, musi być ta fabryka zawsze przynajmniej, albo jest ewentualnie ta budowa musi być. No ale to swoją drogą. Więc ogólnie misji jest siedemnaście, nie jest to jakaś wielka, wielka duża ilość, no ale zawsze coś. A każda z misji trwa po... Znaczy niektóre trwają po dziesięć minut, ale niektóre nawet potrafią trwać z dwadzieścia minut, więc ogólnie gra no nie jest jakoś bardzo długa, ale naprawdę jest przyjemna, jest epicka, jest ogólnie ciekawa, jest tutaj sporo akcji. Nie to to takim Life is Horror, gdzie tej akcji w ogóle nie ma, ale to swoją drogą. Tutaj faktycznie taka akcja jest i naprawdę można się dobrze w tym Call of Duty bawić. Jakie jest A I przeciwników? Powiem tak, no byli w stanie mi zajść za skórę, grając nawet na zwykłym poziomie trudności, znaczy na tym najłatwiejszym, więc myślę, że ogólnie A I przeciwników jest dobre, potrafi dać w kość, potrafi zaskoczyć i naprawdę potrafi przystworzyć nam problemów, no to jednak nie jest A I z Malucha Racer dwa na szczęście. Więc ogólnie możemy zginąć, zwłaszcza gdy gramy na weteranie, właściwie to na weteranie to będziemy bez przerwy ginąć, bo A I przeciwników jest wtedy tak dojebane, że Skarnik by się zasrali, gdyby grali w to Modern Warfare. Ale to swoją drogą. Więc ogólnie tak, A I przeciwników jest dobre, potrafi zaskoczyć. To jest no, rzucają oni dość sporo granatów i to jest strasznie wkurwiające, jebane granaty, to zawsze muszą tego jebanego granata rzucić. Wiem z doświadczenia, no bo w końcu nagrywałem Modern Warfare na moim kanale i niejednokrotnie zginąłem od granatu. No, tak samo jak w wielu innych rzeczach Call of Duty, które nagrywałem. Wspominacie jeszcze Black Ops, Black Ops dwa, C. No oczywiście Black Ops dwa też w końcu ocenię. No ale dobra. Co jest właściwie to jest, co mogę powiedzieć na temat tej gry, tego Call of Duty? Jakim antagonistą jest Makarow? Może to ja to powiem. Powiem tak, no Makarow jest naprawdę takim typowym psycholem, który to chce podbić świat. Ale ma jakąś charyzmę w sobie, muszę mu to oddać. Tyle, że no jednak bardziej lubię Raula Menendeza, no bo on miał jak, jednak jakiś bardziej sercy motyw swoich działań, bo ogólnie jest bardziej charyzmatyczny, no ale Makarow też jego antagonista bardzo spoko. Tylko jeśli ma być sery, no już za dużo jest tych memskich antagonistów, którzy to chcą po prostu sobie przejąć władzę nad światem. Szkoda, że nie ma takich e, antagonistek z drugiej strony. Że jest mało takich antagonistek właśnie, jest więcej takich antagonistów, no ale to swoją drogą. W sumie za dużo to ja mówię, to swoją drogą, muszę z tym skończyć, bo tu już teraz tych słów nadużywam. Więc Makarowa ogólnie oceniam dobrze jako antagonistę.
No, w przeciwieństwie do takiego Zeda, tylko który jest spierdolony. Tak. Ja, ja po prostu nie znam sobą mieć choć raz, nie opierdzielę tylko raz w moim filmie. Muszę to zrobić. Nie, nawet, nawet gdy oceniam Call of Duty. Ale okej. Więc myślę, że już chyba będę kończył. Więc podsumowując, Call of Duty Modern Warfare trzy jest naprawdę bardzo dobrą częścią Call of Duty. Nie jest to najlepsza część, ale zdecydowanie jest jedną z lepszych części. Grafika jest bardzo dobra, audio również, grywalność też się bardzo, bardzo dobrze prezentuje. Ogólnie oceniam Call of Duty Modern Warfare trzy osiem na dziesięć, taka będzie moja ocena. Naprawdę bardzo dobra część koda. Więc co, to będzie na tyle. Na razie i widzimy się w kolejnym odcinku Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry. O, tutaj mamy z kolei Makarowa, jak sami widzicie. No to jest właśnie Makarow, który w tym momencie zabije ochroniarzy prezydenta i samego prezydenta porwie. No ale dobra, ja już będę kończył, więc to będzie na tyle. Na razie.